Fuck you. Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Warface.
Afrykański kleszcz nie daje ofierze spokoju, póki nie opije się dosyta jej krwi lub nie doprowadzi do śmierci.
Standardowo dzisiaj gramy w trybie kooperacyjnym na poziomie łatwym.
Blackwood jest jak ten kleszcz, tyle że apetyt na dobra naturalne ma nienasycony. Jeśli tej korporacji nie powstrzymamy, Afryka zginie, a wraz z nią wymrą jej mieszkańcy.
To, co mamy dzisiaj zrobić, to jakiś helikopter będzie nas atakował. Zobaczymy dokładnie. Ale to będzie coś innego jak mech, bo ostatnio to tylko to mi się trafia. No i niestety znowu nas jest tylko trójka, co wielka szkoda, bo, bo w trójkę jest naprawdę trudno. No ale zobaczymy, no.
Zabezpieczyć teren i wyeliminować wszystkie siły Blackwood.
Ten gościu w ogóle nie wiem, czy idzie z nami. Kurde, daleko jest. A, jednak idzie. Kurde, co ja żem sobie nacisnął? Ha! Nie to sobie nacisnąłem, co trzeba. Gościu, ty mnie tam denerwujesz. Fuck you! No. Dobra, biegnijmy. Nie ma czasu, bo tą grę też ważne jest, jak się szybciej przejdzie. O, fuck. Tam jest. Ale nie wiem, czy to on mnie strzelił. A ty mnie strzelasz. Poszedł stąd. Ty też? Leżysz. Trzeba się schować. Kurczę, za daleko są. Chociaż z takiej odległości też można zabić.
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione, drużyna ożywiona.
Popatrzcie się. Delikatnie. Albo podejdę bliżej, bo to takie... Padają jak muchy. Co ty tutaj w ogóle robisz? Tamten by się ruszył z tyłu, bo kurczę, idzie jakby, nie wiem, jakby mu się nie chciało, by się bał. Nie rozumiem. No dobra, ja już jedną z takich misji przechodziłem, bo pamiętam...
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione.
Co to tak? Bo pamiętam, jak po tym statku chodziłem. Ale często jest tak, że właśnie początek jest inny, a koniec jest inny. I to jest właśnie takie... Takie, że czasem nie wiem, o co chodzi. Nie bij go. Dobra, wstawaj gościu, bo jest każdy tutaj potrzebny. Wow, co to było? Bardzo dużo gości tu jest.
Dobra, biegnijmy dalej, bo to... Bo to kurde, czasu nie ma, odcinki się tylko przedłużają, a wam się nie chce w ogóle oglądać później tego, na pewno. Mogę się założyć o bańkę. Leżeć. Jezus! Ile tych snajperów jest?
Punkt kontrolny.
O cholera.
Zapasy odnowione.
Główeczka, pięknie. Mogę teraz biegnąć dalej. Spadła tam. Gdzie ja to mam iść? Gdzie ty jesteś? Aha, leżałeś na ziemi i nikt nie mógł cię podnieść. No to jest właśnie to. Jak tam sytuacja? Jestem drugi. Ale tamten coś, kurde, kaliczy strasznie. Ja się od razu przeładuję. Coś mi na telefonie buczy. Aha, ty dopiero idziesz tu do nas. Dobra. To jest taka sytuacja znowu jak ostatnio miałem, że się gdzieś gość zgubił. Jeden drugiego szukał. Kompletna masakra. A jeszcze się jakiś gole, koleś tu znalazł. Popatrzcie się, no. Chodź tu, bo kurde, się nie mogłem cię doczekać. No dobra, teraz co to będzie? Jedziemy w dół, tak. Nic się tu nie zmieniło. Trzeba ich położyć wszystkich. Ładnie, ale to będziemy szli raczej w tamtą stronę. Raczej gdzieś tu będziemy musieli iść. Jeszcze? Punkt, punkt kontrolny.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione.
O, brama się otworzyła.
Drużyna ożywiona.
Ja się przeładuję, bo jednak nowego miejsca lepiej przejść. O, widzicie. Przeładowanym. Kto tak mnie tu? Nie no, ty to tam nie będziesz na górze. Tak się bawić nie będziemy. Fuck you! Wow, ledwo przeżyłem. O fuck, tam jest ten gościu. Co tak strzela?
Fuck you! Wstajemy. Padł, dobra. <laughs> O kurde, co to było? Jezus, z er pe gie nam to strzelają. No nic, sam jestem chyba. No niestety. Leżeć tam. Dobra, powolutku. Schowajmy się. Fuck. Kurczę, punkt kontrolny jest coraz bliżej. Fuck you. Dawać. Fuck you. Udało się. <laughs>
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione.
A to macie swoje strzeliłem w głowę. Ale udało się odratować sytuację. Ledwo, ledwo. O, jest nas nagle więcej. No super, że teraz. No, no, to jest dobra, no dobrze, że chociaż teraz, nie? Ale dobrze, że miałem te monety. Gdyby nie te monety, to już by było po mnie. Ty się tak nie pchaj, gościu, naprzód. Bo widzisz, jak to wygląda.
Ruszajcie do helikoptera.
Ruszamy, ruszamy. Fuck. Ja już umieram. Nie wiem jak oni, ale ja już umieram.
Szybko, <laughs> bo ja, ja padnę. Dobra. Udało mi się tu wejść. Chodźcie, chodźcie, ziomki, bo to... Doktor Śmierć? Gdzie ten doktor Śmierć jest? Dobra. Będzie szybciej.
Nieźle, żołnierze, ale to jeszcze nie wszystko. Zaraz będą nowe rozkazy.
Zarąbiście, że będą nowe rozkazy. Bardzo mnie to cieszy. Przeładujmy się, mimo wszystko i tak by nas przeładowało. Dobra, ekstra. Teraz pewnie będzie coś z Dokoptusem. A ja już nie mam monet. O tak, ten most. Kurczę, inaczej się misje nazywają, a są dosłownie takie same. Jak to jest? No dobra, ale zabawa niech będzie. Kurczę, co tam. Ale są pewne utrudnienia, na przykład więcej, więcej przeciwników się robi. Z dupy wychodzą dosłownie. No jest po prostu trudniej nawet na takim poziomie, poziomie... Giń, śmieciu! To trzeba bardzo uważać.
Słuchajcie, w okolicy patroluje helikopter wroga.
O właśnie.
Musicie go zestrzelić.
Co to za helikopter? Raczej to nie był helikopter wroga. Leżeć tam. Ja się będę chował. Dobra. Pięknie. Polowanie na czaszki. Ładnie mi to idzie. Ha! Pięknie to zrobiłem. Aha, kurde, ja już nie mam amunicji w magazynku. O fuck! To było niebezpieczne. Heada dostał, ładnego. Jakim cudem oni padają tam? Kto ich tam zabija? Kurde. A tamten stoi i w dupie ma wszystko.
Dobra, bo to będzie ten... Fakacze. Masakra. Fuck, ja tu zginę. No niestety, ale ja to chyba zginę. No właśnie, ja to wiedziałem, że zginę. Już miałem tak mało żyć, a ładowali mnie z dwóch stron, a nie mamy niestety medyka. A nie, jest medyk! Zarąbiście. No ale co z tego, jak patrzcie się, jak dostaję. O, padł. Super, dzięki koleś. Tam leci ten helikopter.
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione, drużyna ożywiona.
Dobra, ładujcie go tam. Dobra, ja z karabinka nic nie zrobię. Muszę się tam dostać. Dobra. Ja już tu jestem, tylko jeszcze musi przyjść ten, ten... Ten czwarty, co tam się boi. Dawaj tu. Jebaj się! Gówno mu to robi. No właśnie. Jezus, przez niego nie możemy iść dalej. Fuck! Nie lubię czegoś takiego. Nie ma go, wycofał się?
Jezus, no... Przychodzi ktoś po to, żeby nie grać. Udało się? Udało się. Kurde.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione. Drużyna ożywiona.
No nie. Gdzie ty mnie bijesz? Masz, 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 masz. Giń. Proszę, jak padają. Dzięki, gościu. Leżysz. Kurde. To niedobrze, gościu, że leżysz. Fuck. To on niech strzela, a ja będę tutaj odwracał mu uwagę. Kurde, gościu. Gdzie jest ten helikopter? Do cholery. Fuck you. Cały czas jakiś koleś do mnie strzela. No masakra. Tam jest następny. No fuck you. Nie przejdziemy tego. Aha. Kurwa mać. Gdzie jesteś? Ja pierdzielę.
Kurde, padnę. Przez tego zjeba. Gdzie ta bazuka? Tutaj, dobra. Fuck you, gościu! Co chwila tam się jakiś pojawia. Znowu. Nie, on tam po prostu zawsze będzie chyba. No i padłem. Właśnie. Trafi mnie do kopter. No dobra, może sobie on poradzi. Cholera, długi odcinek. Przez to. <laughs> No i padł. Chyba że ma tą. Nie ma. Monety. No niestety, ale to wszystko przez tego gościa w tym budynku, bo ile byśmy go nie zabili, to on i tak tam był. No niestety. No dobra, szkoda. Ale jak już kiedyś mówiłem, nie wszystko można wygrać. Było nas za mało trochę. Dobra. To by było na tyle i cześć.